Witajcie kochani, to już sobota, 12 dzień października, dzień dobry ze słowem. Dzisiejszy fragment Ewangelii jest bardzo czuły, rodzinny i dziecięcy. Jego całość znajdziecie w opisie tego filmu i na naszym portalu siewca.pl wystarczy kliknąć w baner na stronie głównej, jeżeli chcecie spotkać się z całością tego słowa, zapraszamy Was do tego. A teraz wysłuchajmy razem jednego zdania, które dzisiaj szczególnie bierzemy sobie do serca. Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Błogosławione łono, które cię nosiło, i piersi, które ssałeś. Obraz, który płynie z dzisiejszej Ewangelii, to obraz totalnej szczęśliwości i bezpieczeństwa. Maleńkie dzieciątko, może jeszcze nienarodzone, w łonie swojej mamy. Czuje się szczęśliwe, i bezpieczne, zaopiekowane, czuje się we właściwym miejscu, a Ewangelia nam podpowiada, że to jest to obraz doświadczenia ludzkiego, gdy trafimy w dłonie Boga. Te dłonie Boga układają się właśnie w bezpieczne i szczęśliwe łono. Panie Jezu, dziękuję Ci, że nam pokazujesz taką bliskość z Ojcem. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieku. Tradycyjnie prosimy Was o łapki w górę pod tym filmem, dzięki temu będzie się on przebijał przez algorytmy. Polecamy się także z subskrypcją naszego kanału i prosimy skomentujcie ten film. Podzielcie się swoją refleksją. W ten sposób bądźmy w kontakcie. Do usłyszenia!